Wiele lat, czy wystarczy mi energii, czy też nie? Nasza klasa dobrze wie, co jest zdrowe, a co nie. Jak z uśmiechem rozpoczynać każdy dzień. Wiosna, lato, jesień, zima, gimnastyką dzień zaczynaj. To recepta jest na sześć, przekonaj się. Wiem już, jak odkryć smak i bogactwo potraw znam. Z witaminą jestem w końcu za pan brat. To nie cud, zobacz sam, ile smakołyków mam. To przepyszna jest zabawa na sto dwa.
Ponieważ jestem przy okazji pracy w edukacji wczesnoszkolnej również muzykiem, prowadzę zajęcia z muzyki, tak więc no, uwielbiam tą, tą dziedzinę i zdarza mi się od czasu do czasu coś skomponować właśnie. Naszych piosenek klasowych mamy już chyba trzy albo cztery, tak? No to jest kolejna właśnie, którą wykorzystujemy w tym ogólnopolskim programie edukacyjnym promującym zdrowy styl życia. Dzieciaki czasami mi pomagają w redagowaniu słów do piosenek.
Po prostu zdrowie odżywia, uczy nas, że to, co jest słodkie, nie zawsze jest zdrowe.
Bo właśnie to jest taki przekaz przez nas, żeby jeść zdrowe rzeczy, a nie tylko słodycze.
Jakby jadła koleżanka chipsy, to bym jej powiedziała, że w owocach i warzywach też jest trochę słodyczy, a nie tylko w takich słodkich rzeczach.
Czekoladę na jabłuszka, zamiast gumy lepiej gruszka, zamiast chipsów tylko soki lepiej pić. Pomidory i rzodkiewka, kalaretka i marchewka, te produkty mi dostarczą wiele sił.